Jeżeli Państwo są gotowi, to Pani Marszałek także. Serdecznie Państwa witamy i dziękujemy za to, że Państwo przybyli. Pani Marszałek przed chwilą zakończyła posiedzenie Konwentu Seniorów.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Za dokładnie 42 minuty wznawiamy posiedzenie Sejmu. Chciałam z Państwem podzielić się ustaleniami, które zapadły na konwencie. Te ustalenia brzmią następująco. Rozpoczynamy od oświadczeń klubów 15-minutowych, zgodnie z tym, co było zaplanowane i przegłosowane w porządku 23 posiedzenia. Jak Państwo wiecie, wniosek, który złożył pan premier, czyli wniosek o wotum zaufania, spowodował, że musimy wprowadzić do porządku nowy punkt, bo 117 artykuł naszego regulaminu mówi, że taki wniosek musi być rozpatrywany na tym posiedzeniu, na którym został złożony. W związku z tym następnym punktem będzie wniosek o wyrażenie wotum zaufania dla rządu, który zgodnie z regulaminem przewiduje wystąpienie premiera i serię pytań. Dlatego też, żeby nie dublować pytań, zaproponowałam klubom, aby w tej części, czyli informacja, usunąć pytania i przesunąć te pytania na część o wotum. Była pełna zgoda, jednomyślność, jeśli chodzi o kluby. Na chwilę obecną zapisanych do zadawania pytań jest 60 posłów. Nie ma jeszcze pytań z klubu Prawa i Sprawiedliwości, ponieważ posłowie, którzy wczoraj zapisywali się do tych pytań podczas tej informacji, otrzymaliśmy informację od przewodniczącego klubu, że ich nazwiska zostały wycofane i że nową listę przedstawią. Nie została jeszcze ta lista przedstawiona, więc w związku z tym na chwilę obecną jest tylko i wyłącznie 60 posłów zapisanych do głosu. I oczywiście potem rozpoczynamy blok głosowań po krótkiej technicznej przerwie. W tym bloku głosowań, w którym będzie około 87 głosowań, będzie również głosowany wniosek o wotum zaufania. To wszystko. Dziękuję bardzo.
Jeżeli, jak rozumiem,
Pani Marszałek, ja mam jeszcze pytanie. Michał Tracz, TVN24. Do Pani jako do gospodyni tego miejsca. Proszę mi powiedzieć, na jakiej podstawie, na podstawie jakich przepisów osoba prywatna, gość klubu parlamentarnego, jakim jest pan Piotr Gliński, mógł zorganizować konferencję prasową w miejscu, które kojarzy się z konferencjami drugiej osoby w państwie?
Pan Gliński niewątpliwie mógł wejść do tego budynku tylko wtedy, kiedy z taką prośbą zgłosił się przedstawiciel lub klub. I z taką prośbą wystąpił wczoraj przewodniczący klubu, aby pan profesor Gliński dzisiaj mógł uczestniczyć na galerii w posiedzeniu Sejmu.
Każda osoba prywatna, która przychodzi do Sejmu, może zorganizować konferencję prasową w miejscu, w którym ma konferencję marszałek Sejmu?
Powiem tak, ja wiem, że ta osoba może wejść do Sejmu wtedy, kiedy ręczy za niego albo jeden poseł, albo cały klub. Tak się stało w tym przypadku. Czyli za poręczeniem Klubu Prawa i Sprawiedliwości i osobiście pana przewodniczącego Błaszczaka pan profesor Gliński wszedł. Natomiast proszę mi wybaczyć, my naprawdę nie jesteśmy w stanie zweryfikować, z jakim zamiarem kto wchodzi do Sejmu.
I może warto dodać jedną rzecz, że zgodę na obecność pana profesora Glińskiego pani marszałek wydała wczoraj, nie dzisiaj, tylko wczoraj.
Tak, to prawda.
Jeśli można, Tomasz Grzybowski, Telewizja Superstacja.
To ostatnie pytanie.
Pani Marszałek, chciałem zapytać o to, co Pani przed chwileczką mówiła, chodzi o te kwestie techniczne. Czy to oznacza, że posłowie PiS nie będą zadawali pytań, czy czeka Pani na dodatkową listę?
Ja powiem szczerze, zadałam to pytanie na konwencie, bo chciałam mniej więcej w przybliżeniu podać czas, kiedy zaczniemy głosowanie. Pan przewodniczący Błaszczak odpowiedział, że jeszcze w tej sprawie rozmawiają, więc nie uzyskałam żadnej informacji na ten temat, ale czekam, bo zapowiedź wczorajsza była taka, że wycofują listę tych, którzy się zapisali na sali do zadania pytań, natomiast przedstawią inną listę. Tej listy nie widziałam nowej, ale myślę, że przed rozpoczęciem będziemy taką listę już mieli.
To jeszcze jedna rzecz, Pani powiedziała, że będzie 87 głosowań. Kiedy mniej więcej można się spodziewać tego głosowania o wotum zaufania?
Chyba raczej na początku.
Początek.
Znaczy nie jako pierwsze, tego się Państwo nie spodziewajcie, ale jako jedno z pierwszych głosowań.
Jak pani ocenia wystąpienie premiera Donalda Tuska? Łukasz Konarski, TOK FM.
Miała być techniczna informacja dla Państwa.
Właśnie. Ostatnie pytanie w takim razie.
Powiem tak, ja oceniam to wystąpienie jako bardzo konkretne. Znaczy konkretna informacja, która trafia do Polaków, która mówi o tym, że odpowiedzialny rząd dzisiaj ma odpowiedzialne i bardzo konkretne propozycje. Sądzę, że zapowiedź pana premiera, że ministrowie na kolejnych konferencjach będą mówić o szczegółach, była bardzo dobrą zapowiedzią, bo jak państwo wiecie, w tym wystąpieniu to państwo byście za chwilę powiedzieli, stał i mówił 4 godziny. Więc zbyt wiele szczegółów byłoby rzeczą nie na miejscu albo taką, która spowodowałaby, że pewnych rzeczy nie zdążyłoby się powiedzieć. Dlatego wszystkie szczegóły, tak jak zapowiedział pan premier, będą oczywiście w tych konferencjach organizowanych przez ministrów, którzy, jak państwo pamiętacie, wtedy z wami tu rozmawiałam, uczestniczyli w tworzeniu tego programu, który pan premier prezentował dzisiaj.
Dziękuję bardzo, pani marszałek. Dziękujemy państwu.
Dzień dobry, Beata Lubecka, Polsat News. Chciałam zapytać, czy do pytań zapisali się posłowie PO i PSL-u?
Nie sprawdzałam, wiem, że jest 60 posłów.
Bo tak jak wcześniej słyszałam na przykład ze strony PSL-u, że nie zamierzają w ogóle zadawać pytań, bo wiedzą w ogóle, na czym stoją.
Znaczy to jest suwerenna decyzja każdego z posłów, prawda? To jeśli będą mieli tylko taką ochotę, ja nawet w momencie, kiedy rozpocznę tą serię pytań, również zadam to sakramentalne pytanie, czy jeszcze ktoś z Państwa chce zapisać się do pytania i potem dopiero zamknę listę.
A jest pani spokojna naprawdę na 100% o wynik głosowania?
Tak, ja jestem spokojna o wynik głosowania.
Nie będzie żadnego pęknięcia?
Nie, pęknięcia nie widzę, tym bardziej jestem spokojna o wynik głosowania, ponieważ i wczorajszy klub, i koledzy, koleżanki, z którymi rozmawiam dzisiaj, z Platformy Obywatelskiej są w takim bardzo nastawieniu bardzo, bardzo dobrym. Ja myślę, że to, co się wydarzyło ostatnio, chociażby przy głosowaniach w sprawie ustawy antyaborcyjnej, wbrew pozorom po przemyśleniach spowodowało, że ten klub bardzo się mocno scementował i to widać. Już dzisiaj widać, wczoraj było to widać wieczorem, więc myślę, że jest pełna mobilizacja i nie powinno być żadnych niespodzianek.
Czyli rozumiem, że reprymenda premiera pomogła, tak?
Ja tego nie odbieram jako reprymendy, a nie przypominam sobie, że pani redaktor była u nas na klubie.
No ale chyba nie było tak mięciusio.
Jak nie trzeba być, jak trzeba być miłym, to każdy potrafi być miły. Od szefa partii spodziewamy się nawet twardych rozmów ze swoimi członkami czy z członkami klubu, ale gwarantuję pani, że to wszystko było w granicach dobrego wychowania i dobrego smaku.
A opozycja mówi jednak, że pan premier jakiś taki był trochę jakby zmęczony.
Pani Marszałek, czy
Ja tego nie widzę, ale może tylko dlatego, że ja jestem lekarzem, więc ja oznak zmęczenia u pana premiera nie widziałam.
Bardzo dziękujemy, Pani Marszałek. Dziękujemy Państwu.
A ja jeszcze chciałam techniczne pytanie naprawdę, bo tak, po tych 15-minutowych oświadczeniach dla
Ale ostatnie. Umawiamy się, że ostatnie.
Tak?
klubów i kół, rozumiem, że ten nowy punkt, czy będzie, czyli ta seria pytań będzie też poprzedzona kolejnym wystąpieniem premiera, czy wystarczy to, co premier już powiedział dzisiaj rano?
Zaczynamy nowy punkt. Jeśli nawet będzie jakaś krótka techniczna, to 5-10-minutowa przerwa i rozpoczynamy nowy punkt. Ten nowy punkt zaczyna się od wystąpienia premiera, tak mówi regulamin. Nie ma już wystąpień klubowych, tylko jest seria pytań.
Dziękujemy bardzo. Umawialiśmy się, że to ostatnie pytanie. Dziękuję, Pani Marszałek.
Dziękuję bardzo.